Witajcie w naszej podróży przez ponadczasową filozofię stoicyzmu. Dziś odkryjemy, jak kontrolować emocje dzięki siedmiu stoickim lekcjom. Stoicyzm, starożytna filozofia grecka, uczy nas sztuki życia w cnocie, mądrości i samokontroli. Jak możemy zastosować te zasady, aby lepiej kontrolować nasze emocje? Pierwsza lekcja to akceptacja rzeczywistości. Stoicy uczą, że nie możemy kontrolować wszystkiego, co się dzieje wokół nas, ale możemy kontrolować nasze reakcje. Akceptuj to, czego nie możesz zmienić, a skoncentruj się na tym, co jest w twojej mocy. Druga lekcja mówi, że emocje są wynikiem naszych myśli. Epiktet nauczał, że to nie wydarzenia same w sobie nas poruszają, lecz nasze przekonania o tych wydarzeniach. Zmieniaj swoje myśli, a zmienisz swoje emocje. Trzecia lekcja to praktyka wstrzemięźliwości. Seneka radził, aby czasami celowo odmawiać sobie przyjemności, aby nauczyć się kontrolować swoje pragnienia i emocje. To buduje wewnętrzną siłę. Czwarta lekcja to przygotowanie na trudności. Marek Aureliusz radził, aby każdego ranka przygotować się na możliwe przeszkody. Przemyśl, jakie trudności mogą cię spotkać i jak na nie zareagujesz. Piąta lekcja to zachowanie spokoju w obliczu stresu. Kiedy stajesz w obliczu stresującej sytuacji, weź głęboki oddech i przypomnij sobie, że masz kontrolę nad swoimi reakcjami. Nie pozwól, aby zewnętrzne wydarzenia dyktowały twoje wewnętrzne emocje. Szósta lekcja to praktyka wdzięczności. Każdego dnia znajdź chwilę, aby zastanowić się nad tym, za co jesteś wdzięczny. Wdzięczność pomaga nam skupić się na pozytywnych aspektach naszego życia i zmniejsza wpływ negatywnych emocji. Siódma lekcja to życie zgodne z naturą. Stoicy wierzyli, że powinniśmy żyć zgodnie z naszą naturą i w harmonii ze światem. Oznacza to, że powinniśmy dążyć do cnoty i mądrości oraz akceptować cykl życia i śmierci. Stosując te siedem lekcji stoicyzmu, możesz lepiej kontrolować swoje emocje i prowadzić bardziej spokojne i spełnione życie. Pamiętaj, że kluczem jest regularna praktyka i cierpliwość. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś go za pomocny, proszę o polubienie i udostępnienie. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi materiałami na temat stoicyzmu i życia w cnocie. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć bardziej wartościowe treści dla Ciebie.